Nigdy od ciebie się nie odwraca. On nie chce się odwrócić od ciebie.
Po prostu mądrze. Jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T B N Polska.
Kim jesteśmy? Telewizją pełną chrześcijańskich wartości. Co robimy? Przedstawiamy Pismo Święte w zrozumiały i ciekawy sposób. Mamy ważną misję. Pragniemy dotrzeć do każdego serca z przesłaniem pokoju, miłości, nadziei i zbawienia, które dał nam Jezus. Dlaczego to jest ważne? Bo Jezus Chrystus kocha każdego człowieka. Docieramy do całych rodzin, do osób osamotnionych, starszych i do młodych. Docieramy do ludzi pozbawionych nadziei. Budujemy, wzmacniamy, pomagamy. Przedstawiamy wzory do naśladowania. Każdego dnia w call center słyszymy: dziękuję, że jesteście. Uratowaliście mi życie. Dzięki wam lepiej znam Boga. Nauczyliście mnie, jak się modlić. Już wiem, że Bóg mnie nie potępia. On mnie kocha. Dzięki wam czytam Biblię, jestem uwolniona od lęków i czuję wewnętrzny spokój. Nasza rodzina się pogodziła. Właśnie po to jesteśmy, aby szukać i dotrzeć do zagubionych, aby wesprzeć wierzących, żeby zdobyć serca Polaków dla Jezusa.
I never imagined it would happen to me as a father.
Nigdy nie sądziłem, że jako ojciec doświadczę czegoś takiego.
You have to come down to the hospital and identify the, the body.
Trzeba było pojechać do szpitala i zidentyfikować ciało.
Officers from the police department were dispatched.
Na miejsce zostali wysłani policjanci z Wydziału Policji.